Dzięki wsparciu piętnastej Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej w ramach planu współpracy M O N na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, właśnie tu, w naszej siedzibie na Mazurach w gminie Orzysz, organizujemy trzecią edycję szkolenia saperskiego.
Jestem pod ogromnym wrażeniem profesjonalizmu instruktorów oraz kompleksowego przygotowania logistycznego, które zapewnia organizacja CombatAlert.
Ośrodek szkoleniowy CombatAlert w miejscowości Zastrużna to profesjonalna baza szkoleniowa, gdzie panuje wyjątkowa atmosfera.
Ja dziękuję serdecznie, że mogę tu z wami być, tak w rodzinnej atmosferze. Widać, że jesteście dobrymi ludźmi, bo dobrymi ludźmi zawsze sprzyja pogoda, pogoda sprzyja. Ale moje serce się raduje jako żołnierza, że znajdują się ci, którzy w formie wolontariatu dokładają cegiełkę bezpieczeństwa w naszym systemie bezpieczeństwa.
Osoby wyróżnione za szczególne osiągnięcia, wkład oraz zaangażowanie w realizację projektu proobronnego CombatAlert oraz nominowane do wyróżnienia medalem Rzeczypospolitej Polskiej do dowódcy wystąp. Pododdziały, chodź!
Alfa, Bravo, Charlie, Delta. Przystąpią do rozdziału. Dzisiaj rano uczestnicy mieli zajęcia teoretyczne, w południe zajęcia w postaci punktów nauczania, a teraz realizujemy scenariusz taktyczny, ćwiczymy w terenie prawdziwym przy pomocy sprzętu i wyposażenia piętnastej Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej.
Organizacje proobronne CombatAlert to miejsce, gdzie zarówno cywile, żołnierze zawodowi, weterani, żołnierze rezerwy mogą się spotkać, wymienić doświadczeniami i wspólnie krzewić ducha narodu.